Święto chleba i piernika w Jaworze. 23 i 25 sierpnia na Jaworskim Rynku. Smakowite wypieki, warsztaty kulinarne, atrakcje dla całej rodziny i wiele innych niespodzianek. Nie przegap!
Zapowiadają się niezwykłe 3 dni pełne rozmaitych atrakcji. Dni wypełnione bogactwem smaków, gatunków i metod wypiekania chleba, ciast i pierników, z których oczywiście Jawor znany jest już od XVI stulecia. Do Jawora przyjadą mistrzowie piekarnictwa i cukiernictwa z całego kraju, którzy z pewnością zaskoczą Państwa swoim kunsztem podczas animacji piekarsko-cukierniczych.
Jaworskie święto tradycyjnie otworzy kolorowa parada wokół rynku z udziałem piekarzy, cukierników, samorządowców, zaproszonych gości oraz fantazyjnie przebranych uczestników święta. W centrum miasta stanie okazała scena, na której zagrają dla Państwa lokalne i ogólnopolskie gwiazdy sceny muzycznej. W piątek o 17:00 otwarcie wydarzenia i koncert Big Bandu Kłos i Dąbrowski. Następnie formacja EV, Jaworski zespół Niepoprawni i gwiazda wieczoru Lanberry. W sobotę występ Alana Cymbalisty, a także koncerty MSV, Mary B, BRO oraz Viki Gabor.
Oczywiście po raz kolejny zostanie podjęta próba bicia rekordu na najsmaczniejszy i najdłuższy piernik w Polsce, który wykona dla Państwa oczywiście nasz mistrz cukiernictwa, pan Stanisław Furtak wraz ze swoją załogą.
Niedziela to występy zespołów folklorystycznych już od godziny 10. Zaś muzyczną klamrą zamykającą Święto Chleba i Piernika będzie koncert Red Lips, zespołu znanego choćby z przeboju To, co nam było.
Nie może Państwa zabraknąć. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w Jaworze.
Zapraszamy do Jawora.